Chciałbym złożyć oświadczenie. Wiele osób pytało mnie, czy wiele osób prosiło mnie o to, abym uważał na siebie, bo seryjny samobójca grasuje. Tak, to prawda. Prawdopodobnie ci, których ujawniam, ujawniam ich przestępstwa, czyli wszyscy biskupi w Polsce, nuncjusz, sporo księży, szczególnie ksiądz Kruczyński, Janowski, Kochański, Łapin i wielu, wielu innych, na pewno zamyśla o tym, żeby mnie zabić, usunąć. Wielu też spośród rządzących, szczególnie Mateusz Morawiecki, premier, jego przyboczny pachołek, Dworczyk, Lesisz, ale również sam Kaczyński, Brudziński, Kamiński, Wąsik. Całe PiS, można powiedzieć. Wielu tych, którzy popełniało wiele przestępstw przeciwko mnie. Taki Rudnik, Kondrat, Bańdur, Zakrzewski, Baksik, Gąsiorowski, Wołyniec, a także Zolecka, Suchocki, Sadowski, Wieloch, wiceburmistrz, burmistrz Sobczak, Kosewski z firmy Cenzin, zamieszany w wielką aferę razem z Beatą Szydło. Komisarz były w Olecku. Kosakowski, poseł z Ełku i wielu, wielu innych, których wymieniałem przez ostatnie lata i nieustannie ich wymieniam. Oświadczam, że nigdy nie miałem myśli samobójczych.
Jeżeli nastąpi śmierć moja, to tylko i wyłącznie dzięki działaniu tym osobom, dzięki tym zleceniodawcom, bo sami są tchórze, oczywiście sami nie przyjdą mnie zabić, ale mogą wysłać jakichś płatnych zabójców. Ja trwam do końca. Niektórzy mówili, abym uciekał z Polski, ale ja nie będę uciekał. Ja nie zostawiłem swojej babci, opiekowałem się przez 3 lata do samego końca, do ostatniego tchnienia. Nie zostawiłem polskich żołnierzy i samolotu w Iraku, pomimo że Macierewicz tak mnie potraktował, gdy dzwoniłem do niego wtedy, gdy nastąpiła awaria samolotu, to powiedział mi, abym się odwalił od niego, bo on jest w Stanach. Ja potrafiłem pomóc żołnierzom i w sprowadzeniu szyby, i w sprowadzeniu mechaników. I samolot wrócił bezpiecznie, a byliśmy w miejscu, gdzie toczyły się działania wojenne. Ja nikogo nie zostawiam, nawet w najtrudniejszym momencie, gdy latałem i jeździłem do Iraku, dowożąc tym najbiedniejszym dzieciom materace, pościel, koce, jedzenie i tylko to, co było im potrzebne, aby ochronić przed zimnem, głodem. Byłem na linii frontu z ISIS. I Pan Bóg w tych wszystkich momentach czuwał nade mną. Czuwał również w tym momencie, kiedy Baksik, Zakrzewski, Brudziński, Kosakowski poseł, Suchocki, Sadowski, Kosewski i wielu innych chciało dokonać zamachu na mnie. Jeżeli wolą Pana Boga będzie, abym zginął z ręki jakiegoś seryjnego samobójcy, to ja powierzam się Panu Bogu i ufam Panu Bogu. To będzie z Jego dopustu. Ale może się zdarzyć tak, że Że może tego dokonają, to chciałbym zapewnić was, abyście się nie lękali. W Apokalipsie jest opis dwóch świadków, którzy dużo namieszają, którzy spowodują dużo problemów dla tych, którzy dokonują nieprawości i najgorszych rzeczy i zostaną zabici, ale powstaną i ku zaskoczeniu tych, którzy nie będą rozumieli tego, jak to. Powstaną nie tak jak na przykład Łazarz, który został wskrzeszony, czy w historii Kościoła zdarzyło się wiele wskrzeszeń. Nawet dzisiaj w Ewangelii czytamy, że Pan Jezus posyła, aby ci, którzy są posłani, wskrzeszali zmarłych. Natomiast ci dwaj świadkowie nie tyle, że będą wskrzeszeni, ale zmartwychwstaną tak samo, jak Pan Jezus zmartwychwstał. I to wywoła jeszcze większe przerażenie wśród tych, którzy dokonali tych nieprawości, myśleli, że uciekną przed gniewem Pana Boga. Nie uciekniecie. Ten dzień gniewu właśnie nadszedł i zrobię wszystko, abyście zostali doprowadzeni na ławę oskarżonych, aby wasze majątki zostały wam odebrane, zarówno czy to dotyczy się biskupów, czy rządzących, tych, którzy dokonują nieprawości, zostaną osądzeni surowo, bo wasze nieprawości są wielkie. Jak można tyle razy przez agentów ABW najeżdżać Olecko? Z jakiego powodu przyjechaliście? Jak można wtargnąć wtedy, kiedy jestem poza Oleckiem, do mojej babci i dokonać takiej krzywdy? Jak można? Kim wy jesteście? Robicie rzeczy straszne. To Pan Bóg będzie waszym sędzią, ale zostaniecie również osądzeni przez Trybunał Ludzki. I to bardzo surowo osądzeni. Nie zdarzyło się w historii Polski, żeby ktoś tak był zdeprawowany, żeby napadać na dzieci, żeby utrzymywać taki stan Że dzieci są gwałcone przez księdza Janowskiego do dnia dzisiejszego i nikt z tym nic nie robi. To jest moment, kiedy to się wam wszystko kończy. Zostaniecie strąceni z tronów. I to z hukiem, jakiego nie było w historii Polski i świata. Bo zostaniecie usunięci wszyscy, nie że niektórzy, ale wszyscy. Ci, którzy dokonywali tych nieprawości, ci, którzy ich kryli i ci, którzy nie zrobili nic. Każdy z was. To jest ostatni dzień waszego panowania. A Wszechmogący Bóg tego dokona i dokonuje dzisiaj. Ojcze Niebieski, niech ta sprawiedliwość się dokona. Niech niegodni biskupi, księża, cały PiS rządzący, prezydent Duda, wszyscy poniosą konsekwencje swoich czynów, haniebnych czynów. Niech zostaną na zawsze odsunięci od władzy. Nie mają prawa rządzić, gdyż dokonują tylko nieprawości i mnożą te nieprawości. Dziękuję Ci, Ojcze, że Ty tego dokonujesz, że to już się dzieje i to się stanie bardzo szybko. Ulecz, Ojcze, każdą ranę tych, których skrzywdzili. Niech każde serce zostanie dotknięte dzisiaj, w tym momencie, przez Chrystusa, Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.